Witajcie, dzisiaj będzie o promise, także też współbieżność, wielowątkowość i dzisiaj akurat przedstawiamy promise, czyli obietnica. Co to w ogóle jest? Jest on właśnie w include future i pisze się tego tak. Promise. Potem typ może być dowolny. Nazwa, wiadomo. Promise, czyli tutaj jest obietnica. I teraz tak. W tym promise, w tym prom mamy dwie takie ważne funkcje. Set value i get future. Get future zwraca tutaj future'kę, czyli obiekt future, z którego można odczytać jakby dane. Funkcja set jakby ustawia nam promise i tę future'kę, którą stworzymy tutaj, będzie jakby dostępna, znaczy to, co tutaj wpiszemy, będzie dostępne właśnie w tym future, który przekażemy. To jest po to, żeby komunikować się między wątkami. Zobaczymy, jak tutaj działa. Czyli potrzebuję jakiś wątek. Chyba może stworzę sobie future'kę jakąś. Future string będzie przechowywać obiekt string. O futurekach w poprzednim filmie możecie zobaczyć trochę więcej. Food może być nazwa jak każda inna. From get future. Czyli teraz naszej obietnicy dajemy future'kę, zapisujemy ją tutaj. Teraz stworzymy sobie jakiś wątek. Thread T1. Stworzymy sobie funkcję waiter i tutaj ją zaraz damy. Będzie przyjmowała naszą future'kę. O move też mam filmik, także zapraszam. OK. Ten wątek detach zrobimy, czyli sobie nie chodzi tam osobno. OK. Trzeba by napisać jeszcze tą klasę future. Tutaj damy jeden argument, właśnie tą future'kę.
A dokładnie referencję do R wartości future'ki. Zrobimy tylko tyle, żeby wypisała na ekran get. Tak, teraz jak odpalimy tutaj ten wątek, to on w tym miejscu będzie czekał na to, aż future'ka będzie ustawiona. Ustawimy ją właśnie przez coś takiego. Tak. I teraz tu będzie tak długo czekać, a póki nie wywołamy tego, w tej funkcji, tej metody nie wywołamy. Jeśli nie wywołamy tej metody, to będzie sobie czekać i czekać. Także zobaczymy, jak to działa. Po to, żeby to jakby było widać, to tutaj zrobię jeszcze sleepa. I teraz tak. Promise dajemy obietnicę i z tej obietnicy właśnie bierzemy przyszły obiekt future, który dajemy do waitera. Teraz waiter czeka na wykonanie, aż przyszły obiekt będzie już nie przyszły, już będzie miał ustaloną wartość. I ustawiamy tą wartość przez właśnie w obietnicy na set future przez tą metodę. Także to tu się stanie. Włączy się wątek, będziemy czekać 5 sekund. Po 5 sekundach ustawimy future i w tym momencie to przestanie czekać i nam wyświetli na ekran. Potem poczekamy 2 sekundy i kończy się program. Dobra, zobaczymy, czy działa.
Tak. Teraz czeka 5 sekund. Ustawiamy future. Czyli to nie wykonało się od razu. Jak tutaj żeśmy tylko ustawili threada, bo zaczyna się już wykonywać ten wątek w tym momencie, ale on tutaj sobie czeka. No, także obietnica to jest, dzięki obietnicy można właśnie komunikować się między wątkami i przekazywać sobie właśnie. Potem z tym futurem można go przenosić do innych wątków, a ten promise też można przenieść gdzieś indziej i gdzieś indziej w innym wątku na przykład ustawić ten future. W tym momencie zakomunikować, że jakiś wątek się skończył. Oczywiście, tak jak tutaj przeważnie w moim filmie, oczywiście od standardu C++11 jest to dostępne, nie? Ten promise. No i pozwala wielowątkowości. Dobra, dziękuję za uwagę, trzymajcie się, na razie, pa.